Cześć kochani, witajcie, witajcie. No to mamy 27 listopada 2024 roku. Środa, popołudnie, dzień poprzedzający amerykańskie święto Dziękczynienia, czyli Thanksgiving. No i cóż, jak widać, jesteśmy w samochodzie, a tak dokładnie w naszym kamperze. No i ruszamy sobie na wyprawkę do Meksyku, żeby tam obchodzić to amerykańskie święto. To jest taka nasza, można powiedzieć, tradycja, to znaczy już od tam kilku lat generalnie jeździmy sobie do Meksyku w czasie święta Thanksgiving. Czyli mamy taką nie do końca amerykańską tradycję i nie do końca amerykańskie podejście do tego święta. A można coś pewnie opowiedzieć o samym święcie. A wszyscy, którzy mieszkają w Ameryce, to wiedzą. Zresztą w Kanadzie też ono jest obchodzone, jeszcze w kilku innych państwach na świecie. Cóż, tak zwana szkolna wersja genezy tego święta opowiada taką troszkę przylukrowaną legendę, mającą pewne pokrycie w faktach historycznych, ale oczywiście ładnie przylukrowaną, o tym, jak to pielgrzymi, czyli pilgrims, przybyli do Ameryki. Przypomnę tylko, że nie chodzi tu o jakąś pielgrzymkę do Częstochowy, tylko taką grupę odłamu anglikańskiego, który w Anglii, będąc prześladowany, postanowił szukać lepszego świata właśnie na kontynencie amerykańskim. No i pierwszą kolonię na kontynencie, nie na Wyspach Karaibskich, czy gdzieś tam otaczających Amerykę wysepkach na Morzu Karaibskim, ale właśnie na stałym kontynencie. A pierwsza kolonia została założona w miasteczku Jamestown. A to jest, o ile się nie mylę, stan Virginia. Dawno tam nie byłem, więc mogę się pomylić, ale chyba się nie mylę. No i ta legenda głosi, że oczywiście osadnicy mieli tam trudne życie, nie potrafili sobie do końca poradzić z otaczającą coraz bardziej rzeczywistością i plony wyszły słabo, głód zaglądał im w oczy, a wtedy zjawili się przyjaźni Indianie, no i przybyli poratować, prawda, nielegalnych uchodźców z Europy, między innymi przynosząc dynie, kurczaczki, a właściwie indyki bardziej niż kurczaczki, <laughs> no i inne niezbędne do przeżycia wiktuały. Odbyła się wspólna impreza, no i w ten sposób, prawda, zostały zadzierzgnięte pierwsze więzi przyjazne między przybyszami a tubylcami. To taka jest wersja nie do końca historycznie ścisła, zresztą są spory o to, czy te początki święta Thanksgiving to rzeczywiście były w Virginii, czy może bardziej na północ, na terenach Nowej Anglii dzisiejszej, ale to w sumie nie ma znaczenia. Same święto ma bardzo taki pozytywny wymiar, no i generalnie jest dość powszechnie przez większość Amerykanów obchodzonych. Ma w sumie Thanksgiving można powiedzieć, że ma bardzo podobny wymiar do polskiej Wigilii. To jest takie święto rodzinne, kiedy rodzina spotyka się przy wspólnym stole. No nie ma łamania się opłatkiem, nie ma karpia, no ale za to jest sos żurawinowy, ziemniaki tak zwane sweet potatoes, czyli te takie pomarańczowe ziemniaczki, bardzo dobre swoją drogą. Sos żurawinowy, no to takie tradycyjne potrawy. Jeśli chodzi o Polaków, to w polskim środowisku są różne tradycje, przynajmniej są trzy różne szczepy tych tradycji. Jedna to jest taka, która najczęściej wiąże się z tą taką starszą polską imigracją z lat 50., 60., wcześniej, wczesnopowojenną, kiedy królował adopcjonizm, generalnie Polacy starali się jak najbardziej wtopić w amerykański krajobraz. Często tracili kontakt z językiem polskim, no i starali się po prostu wejść w amerykańskie środowisko jak najbardziej. I ta stara Polonia jest bardzo mocno przywiązana do obchodzenia Thanksgiving. A w późniejszych latach to już było różnie. A część Polaków nie obchodzi w ogóle Thanksgiving, a część obchodzi tak, jak właśnie my obchodzimy, czyli jakby mamy swoją własną tradycję i korzystamy z uroków tego, że mamy wtedy wolny dzień i długi weekend. Na ogół czterodniowy długi weekend, bo Thanksgiving przypada zawsze w czwartek pod koniec listopada. Po polsku można by powiedzieć, że to jest czwartek pomiędzy niedzielą Chrystusa Króla a pierwszą niedzielą Adwentu. Także tak w tym roku też to wypada, zaraz pod koniec listopada, w tym roku 28 listopada. A święto mi się osobiście bardzo podoba i ma pozytywny charakter, taki fajny, rodzinny. I co też rzadko się zdarza, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to jest chyba jedynym świętem, które nie zostało brutalnie skolonizowane przez komercję. Także poza tym, że oczywiście hodowcy indyków mają swoje żniwa, no to święto nie jest skomercjalizowane tak choćby jak Halloween, czy Boże Narodzenie, czy Walentynki. Także Bardzo fajny charakter ma, taki przyjemny i przyjazny. Oczywiście już dzień później następuje tak zwany Black Friday, czyli Czarny Piątek. Który z tego co wiem, to już w Polsce oczywiście się przyjął, chociaż Thanksgiving chyba się nie przyjął. Cóż, za dawnych czasów Black Friday to było święto totalnej takiej wariacji, jeśli chodzi o zakupy. Słynne obrazki można było zobaczyć w telewizji ludzi koczujących przed sklepami z narzędziami, z elektroniką, z meblami, z różnymi tam takimi rzeczami bardziej, że tak powiem, wypasionymi, no i czyhającymi na nadarzające się super okazje Black Friday'owe, tak zwane, prawda, czarnopiątkowe. To się zmieniło w ciągu ostatnich kilkunastu lat, głównie za sprawą internetu. Początkowo konkurencją do Czarnego Piątku pojawił się tak zwany cybernetyczny poniedziałek, czy Cyber Monday, kiedy firmy sprzedające rzeczy w internecie zaczęły prowadzić podobne wyprzedaże, a w tej chwili już to się rozrosło do tego stopnia, że praktycznie nie wiem, czy jeszcze ktoś goni po jakichś sklepach w Wielki Piątek. Bo wyprzedaże na serwisach internetowych zaczynają się już na kilka tygodni przed Thanksgiving i potem już trwają praktycznie do Bożego Narodzenia albo i dłużej. No, tak tradycyjnie Thanksgiving i Czarny Piątek były początkiem sezonu bożonarodzeniowego, czyli sezonu na świąteczne zakupy, kupowanie prezentów i tak dalej, i tak dalej. Z roku na rok to się przesuwa. W tej chwili już jest praktycznie tak, że jak tylko znikną kościotrupy i dekoracje halloweenowe, to zaraz potem ludzie zaczynają dekorować domy na święta, ubierają choinki i tak ten sezon bożonarodzeniowy przesuwa się coraz bardziej w kierunku jesieni. No, oczywiście wielu ludzi tego nie lubi. My staramy się trzymać z taką naszą tradycję, czyli mniej więcej staramy się normalnie przygotowywać się do Bożego Narodzenia w czasie Adwentu, no i tak sobie to tam żyjemy. Natomiast przez to, że mamy już teraz dorosłe dzieci, które przynajmniej niektóre są wżenione w amerykańskie rodziny, no to mamy taką dobrą okazję, żeby pozwolić dzieciarni negocjować ze swoją częścią amerykańską rodziny na zasadzie, no to u was zrobimy Thanksgiving, a za to U Jońców zrobimy Boże Narodzenie. Także bardzo pozytywny obraz. Ja osobiście nie przepadam za kurczakiem, więc nie brakuje mi specjalnie też jedzenia indora na Thanksgiving. Jak to mówi stare poloniuskie powiedzenie, chicken różni się od turka tylko size'em, <laughs> czyli indyk to tylko trochę większy kurczak, więc niekoniecznie muszę na tą okazję jakiegoś tam indora pałaszować. Znacznie bardziej mi się podobają ryby w Meksyku i margarita, i tacos, i takie różne inne meksykańskie specyfiki. Także powolutku toczymy się w kierunku meksykańskiej granicy. Nie będę wam tego pokazywał, bo jeżeli chcielibyście to zobaczyć, to na moim kanale znajdziecie oczywiście odpowiednie wideo zrobione jakiś czas temu, gdzie pokazuję całą drogę do Meksyku i całą tą sytuację. Jedziemy sobie standardowo do Rocky Point, czyli Puerto Penasco. No i tam rozbijemy sobie nasz thanksgivingowy obóz. Także do zobaczenia na miejscu, mam nadzieję. No, toczymy się, papatki. No to thanksgivingowe pozdrowienia z meksykańskiej plaży w Puerto Penasco. Jak widać, tłumów nie ma. Pogoda piękna, nie jest bardzo gorąco. Ludzie by z Polski by powiedzieli, że jest ciepło, ale dla nas jest tak sobie, ale nie ma źle. Cóż, Thanksgiving to jest taki dzień, kiedy w Stanach Zjednoczonych dziękuję się wszystkim, komu należy podziękować. Od góry do dołu, zaczynając od Pana Boga, kończąc na ludziach, więc skorzystajmy z okazji. Dzięki za wspieranie mojej działalności youtuberskiej, za wszystkie polubienia kanału, polubienie filmików, za ciepłe, dobre, fajne, miłe komentarze, pytania. No i cóż, mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja, żeby nie jedno wideo o Arizonie ponagrywać. Powoli dobijamy do 1000 subskrybentów. Jest 800 kilkadziesiąt, także mam nadzieję, że dobijemy do 1000. No i będziemy się bawić dalej w tą zabawę, mam nadzieję. To jeszcze wam pokażę, że mam praktycznie całą plażę dla siebie. Stoimy sobie w pobliżu tak zwanego Wreck on the Reef Bar, jednego z najpopularniejszych barów tutaj w okolicy. Taki typowo pod Amerykanów zrobiony bar. A oczywiście jesteśmy nad Zatoką Kalifornijską. Tu na lewo ode mnie jest taki molo albo falochron. Od wielu, wielu lat chodzą słuchy, że będą tu przypływać statki wycieczkowe, ale jak na razie wszystko sobie utkwiło i nic nie przypływa. No i mamy piękną, ciepłą Zatokę Kalifornijską.
Tutaj jak sobie popatrzymy, aż pod te górki mamy długą, piękną plażę. W tej chwili jest przypływ, więc plaża jest stosunkowo wąska. Jak woda się przesunie, to zrobi się o kilkaset metrów szersza. Za tymi górkami mamy miejscowość La Cholla i zatokę La Cholla, gdzie się łowi ostrygi. Tutaj mamy właśnie Wreck Bar. O tej porze, czyli mniej więcej w południe, nie ma tu wielkiego ruchu. A tutaj, gdy popatrzymy sobie w kierunku wschodnim, czyli w stronę miasta Puerto Penasco, patrzcie. Cała plaża dla mnie. Praktycznie przez następne 3 kilometry. Tam na horyzoncie widać resorty, czyli złote klatki, no i tam troszkę ludzi sobie mieszka. Ale tak poza tym to mamy tutaj puściusieńko, spokojnie, nieśpiesznie, piękna pogoda. No, także idę sobie na spacerek. Dobrze, to jeszcze sobie wytłumaczmy pojęcie dość ciepło, jeśli chodzi o arizońsko-meksykańskie warunki. W tej chwili mamy 23 stopnie Celsjusza, czyli taka temperatura, w której prawdziwy arizoński góral zastanawia się, czy ściągnąć koszulę z długim rękawem i chodzić samym podkoszulku, czy jednak nie ściągać. No, czyli dość ciepło. A teraz jeszcze rzut oka na nasz polski obóz nad Zatoką Kalifornijską w Meksyku. Uwaga, przerzucamy kamerkę. O, proszę bardzo, flaga powiewa. Mamy tutaj w tej chwili trzy przyczepy kempingowe, właściwie trzy kampery i namiocik. Gości z Polski. Jeszcze obok w sąsiednim rzędzie mamy kolejną RV. No jeszcze dzisiaj przyjedzie jedna załoga, także będzie nas trochę. No i będziemy sobie świętować Thanksgiving po polsku-amerykańsku w Meksyku. No proszę Państwa, prawie jak Wigilia, nie powiem. Uwaga, jedziemy. Najazd na stół. Tak jest, uwaga, tak jest. Proszę. Uwaga, uwaga. Tak. Jakieś coś czerwone. Tak? Kurczaki. Fasole. Puree. A, jest i coś dla nas, tak jest, uwaga. Tak jest. No. No to zaczynamy tak zwaną Thanksgivingową polską kolację w Meksyku. <laughs> Oj, oj, oj. O! Ślicznie. To się nazywa multikulti. <laughs>
I think that came from Snoop Dogg.
Znaczy on je tylko kuźwa makaron, kluski, chleb i opita kuźwa.
Chłopie, to się da żyć cały rok bez jedzenia, nie wiem, czy próbowałem.
Bo my rozmawiamy. Aha, no to jak się tak to uważa. Poza tym z góry na dół się nam lepiej ubija.
Jesień to jest czas pięknych zachodów słońca w Arizonie i w Meksyku, jak widać też, także specjalnie dla Was Thanksgiving. Całkiem przyjemny zachód słońca nad Zatoką Kalifornijską.
No kiedyś to było pełno ludzi.
Magda Burski tu też jest, ale z babcią Burski, więc może nie.
Jest ta Kasia, co oni tu mieszkają na stałe, ale mąż.
No tego miejsca wam chyba ostatnio nie pokazywałem, jak byliśmy w Meksyku. Mamy tutaj całą taką sekcję miasta, gdzie można kupić różnego rodzaju prace artystyczne, metaloplastykę, różne takiego cuda, różne tego typu cudka. Na plaży Meksykańcy to sprzedają za grube pieniądze, a tutaj mamy wytwórnię, czyli hurtownię tych rzeczy. No i całkiem fajnie takie właśnie rzeczy można sobie tutaj kupić, także przyszliśmy pozwiedzać, zobaczyć, co tu ciekawego mamy. Proszę, proszę, macie tutaj lokalnego artystę, który wytwarza te wszystkie rzeczy. To jest Amigo, great stuff, yeah?
Oh yeah.
O, bien, bien. Tu mamy warsztacik. Spawarka prawdziwa, patrzcie, tak się to robi. O. O, wow. No.
This is barrel cactus.
Aha, yep.
We just
Roadrunner.
Roadrunner, yeah, beautiful.
We just hold him up.
Aha. Yeah.
Uh-huh.
Yep. Kiedyś w technikum mechanicznym spawałem spawarką, ale to było dawno temu. To that's beautiful. Oh wow. No także tutaj lokalni twórcy robią tego typu rzeczy. Fajna sprawa. Kurczę, może by sobie człowiek kupił spawarkę na stare lata i zajął się spawaniem jakiejś fajności. Super, nie? O, no. Także.
Dobrze. No, idziemy do następnego sklepu. Tutaj robią znowu wszystkie rzeczy możliwe z muszelek. Jak sobie popatrzycie z bliska, to są muszelki, które się tu zbiera na plaży normalnie. Bez większych problemów. Jak się wie gdzie, to można nazbierać całą masę takich muszelek. Kiedyś byliśmy w takim miejscu, gdzie tego typu muszelki leżały w takich wielkich kupach. To są muszelki po lambiach. Lambia jest jadalna, więc to, co jest w środku w lambii, można zeżreć, no a zresztę można zrobić tego typu oto zabawki. Patrzcie. I tu jest fajnie, bo zawsze to są lokalni ludzie, lokalni artyści, którzy to sami tutaj robią. No i możecie z nimi sobie tutaj porozmawiać, pogadać. Zresztą zobaczcie sami, proszę bardzo. Hola amigo! Wow, todos bien!
Thank you.
Ah, yeah. Thank you. Okay.
Thank you.
Tak, yeah.
Trabaje, trabaje.
Trabaja, trabaja, trabaje, trabaje.
Sí.
Okay.
Trabaja, pa.
Aquí. Oh, estás. Yeah, gracias. Okej, dobra panowie, panie, jedziemy sobie dalej. No ładne rzeczy, nie? O, to absolutnie beautiful. Tak jest. No dobrze, proszę państwa. Chodzimy sobie, rozmawiamy z lokalnymi ludźmi i patrzcie, co nam tu dają. Lokalny mezcal, prawdziwy, ze skorpionem, meksykański,
México. México Ciro, Guerrero. Taxco Guerrero.
żadnej ściemy. Prawdziwy mezcal dla prawdziwych ludzi. Jak się wam podoba? Ciekawe, patrzcie, jaki skorpionek.
Y este rancho escondida.
O, wow, dobre. No dobrze, proszę państwa, to co widać za mną, czego nie możecie zobaczyć, to jest zatoka, która się nazywa się La Joya. I w tej zatoce zbiera się ostrygi. No i jesteśmy tutaj z całym naszym polskim towarzystwem i uwaga, uwaga, proszę popatrzeć, co się będzie. Tak jest, mamy tutaj
Escalop?
kieliszki z ostrygami świeżymi prosto z tutejszych zatoczki. I teraz patrzymy na miny naszej ekipy, co się będzie działo. Uwaga, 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 zamawiamy, zamawiamy.
Tak, ja jestem.
Proszę bardzo. <laughs> Czyli uroki Meksyku, proszę bardzo.
Just dos.
Do dna to ma być?
No to proszę państwa, tak zwane
I wasn't sure, yeah.
Ty sobie musisz ten kieliszek ukraść.
And it's very salty.
po meksykańsku, po meksykańsku, uwaga.
Oh yeah. Yeah. You like tequila?
I think the I like tequila.
Uwaga, ja.
Yeah.
Wyżej, trochę wyżej.
I think
Nagrać was?
Troszkę wyżej.
the red stuff is called Tajín.
Nagrywamy.
Żeby było widać. O, z tahini, no.
You want me to do it? You got it?
Tak jest, tak jest, tak jest, jedziemy,
Tajin.
That's a good one.
jedziemy.
Już?
No.
Gotowi? No to raz
Uwaga,
Ja
koją śmierć.
gotowi?
jabłka lubię.
Pomału się tak.
Raz koniec śmierć, uwaga, jeden.
Niech się dzieje, wola nieba.
Jak to było po meksykańsku?
To się kupuje TAJ.
Aha, no właśnie.
Arriba.
N.
Abajo, el centro, al drento.
I pyszne to jest z jabłkami albo z ananasem, to dookoła.
<laughs> No, na
Dobra, no to na zdrowie.
No,
zdrowie.
Zdrówko,
Do zdrowia, tak jest. Do zdrowia to nam.
Get her a garbage can.
Yeah.
Co jest, co? No to skomentuj, skomentuj.
Jakie wrażenie?
Oślizłe.
If you throw up, be sure you get it on camera.
Nie, to nie było problemu. Tylko ostro coś tam było. Ja nie lubię ostrego.
Bo to bardziej ostre.
Bo to z wierzchu
Aha, no. Ten tażin.
ten proszek. Pikantny jest trochę, nie? Nie był tam był.
Tażin nie jest, to jest taki słodko.
A tam jakiś alkohol, czy nie było żadnego alkoholu?
Kwaśny. Ten tahin? Nie, tahin ja lubię.
Tahim, Tahim.
Ja lubię z jabłkiem albo z
Tahim.
Osobiste wrażenia.
ananasem. No, tahin jest dobry, nie? Zawsze mam w domu.
No dobrze, proszę Państwa, to mamy niedzielne przedpołudne, dość późne popołudnie. Jak słychać, woda sobie szumi w Zatoce Kalifornijskiej, jest odpływ, w związku z czym widoczne są skały, takie, które normalnie są skałami głęboko zanurzonymi w wodzie. Jak się popatrzy do tyłu, to w tej chwili tam za mną się zrobił całkiem duży kawałek plaży. No i oczywiście mam tą plażę praktycznie dla siebie, jest troszkę ludzi, ale większość już wyjechała. Tutaj tak się to odbywa, że w niedzielę rano większość ludzi się ewakuuje, no bo muszą być w poniedziałek w pracy. My zwykle wyjeżdżamy trochę później, nie śpieszymy się. I także jeszcze można się po plaży powłóczyć i poplątać. Ale będziemy też powoli zawijać się z powrotem z wyjazdu thanksgivingowego do Meksyku. Zrobiliśmy sobie już rezerwację na przyszły rok. Takie pole namiotowe, znaczy kampingowe, kosztuje $26, więc to są właściwie grosze. No i zobaczymy, może w przyszłym roku znowu tu przyjedziemy. Jakbyście chcieli przyjechać, to oczywiście przyjedźcie. Generalnie ludzie w Arizonie dzielą się na tych, którzy do Meksyku jeżdżą i na tych, którzy do Meksyku nie jeżdżą. I są to właściwie dwie rozłączne grupy. I nie ma co nawet za bardzo przekonywać kogoś, kto tu nie chce jeździć, żeby tutaj jeździł. Różne ludzie mają powody, niektóre są bardziej racjonalne, niektóre mniej, ale nie ma się co o to spierać. Po prostu kto nie lubi, ten nie jeździ i cześć, nie? Ja akurat bardzo lubię Meksyk i to nie tylko ten nasz tutejszy, w ogóle Meksyk jako kraj jest bardzo ciekawym i sympatycznym krajem. Oczywiście ma swoje wady i zalety i swoje niebezpieczeństwa. No ale to może jeszcze kiedyś będzie okazja, żeby w jakieś inne miejsca pojechać. A póki co trzymajcie się dobrze. 1 grudnia mamy. Zbliżamy się powoli w kierunku Świąt Bożego Narodzenia. Także dobrego wszystkiego Wam życzę. Oczywiście do zobaczenia w jakimś następnym wideo.